Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji C W dwadzieścia cztery. Witamy dziś pana Sławomira Borsa, moje uszanowanie.
Witam pana, witam państwa.
I chciałbym dziś troszkę porozmawiać na temat y, rozrastającej się, rozwijającej się diaspory i kultury żydowskiej w Polsce. Y, w mojej ocenie, y, w stosunku do tego, co wcześniej się działo w Polsce, w tej chwili jest bardzo duża presja i bardzo duży rozwój ogólnie żydostwa w Polsce.
Mhm. Można to w jakiś sposób nazwać. Od dwóch, trzech lat dużo się, tak, dużo się mówi, dużo się robi, dużo się czyni.
No tak od dwóch, trzech lat. Tak. No, y, powstają, szanowni Państwo, muzea. Muzea żydowskie, kultury żydowskiej związane z historią Żydów. Tego jest bardzo dużo. W Białymstoku y, miało powstać Muzeum Żydowskie, ale mieszkańcy zaprotestowali, powiedzieli stanowcze nie i władze Białegostoku chyba na jakiś czas pomysł zarzucą.
A jakie argumenty były mieszkańców Białostoczan?
Tak, w artykule na temat czytamy, mogliby podziękować Polsce za ocalenie swoich braci, czyli Żydzi mogliby podziękować, a zamiast tego szczują nas na cały świat.
Tak. No to też jest jakiś argument. Jednocześnie Stany Zjednoczone przecież podjęły słynną uchwałę czy ustawę
S czterysta czterdzieści siedem,
tak, żeby Polska płaciła olbrzymie odszkodowania.
a polski rząd Prawa i Sprawiedliwości nabrał wody w usta. Ktoś tam z tego rządu, nie wiem czy nie pani Szydło, powiedziała, że ustawa S czterysta czterdzieści siedem wcale nie jest groźna, póki rządzi PiS. Czyli rozumiemy, że jak rząd PiSu przestanie rządzić w Polsce, to ustawa S czterysta czterdzieści siedem będzie groźna, bo pozbawi nas gigantycznej części majątku, którego sami się dorabialiśmy.
No tak. Szacunki są od kilkudziesięciu do kilkuset miliardów dolarów. Wypłynie z kraju.
Szanowni Państwo, to, co nie odbyło się w Białymstoku, moim zdaniem jest tylko odłożone w czasie. Pewien nasz widz, pan Daniel, przysłał mi ciekawy film dotyczący promocji twórczości pana Wojciecha Siudmaka, artysta polski. Jego prace sprzedają się dość dobrze, człowiek wybitnie utalentowany. Jest pewien film promocyjny z jego twórczości, a na koniec, a na koniec jest taki dziwny motyw. Ja zaraz to Państwu pokażę.
To pan uśmiechnięty pan Siudmak i takie nowe logo Łodzi. Nowe logo Łodzi, opłacone z pieniędzy łodzian, no nas wszystkich Polaków, bo jak gmina, którakolwiek z gmin przeinwestuje, zadłuży się, wiadomo, że gmina nie może zbankrutować, że cała Polska będzie ją oddłużała. Napis Łódź.
Czytelny, ale po co pokręcony?
I pan Daniel zasugerował mi pewną rzecz, ja sprawdziłem, troszkę mi się nie chciało wierzyć. W języku jidysz Łódź się pisze tak.
Aha. Czyli to jest nawiązanie do jidysz.
To są te krzaczki, te hieroglify żydowskie i rzeczywiście, szanowni państwo, no, nowy napis, nowe logo Łodzi, no przypomina te żydowskie krzaczki.
Mhm. Tak, tak, tylko w tamtych brakuje, Łódź kreuje, tak? <laughs>
A tak to wygląda, to jest oryginalny napis Łódź w języku jidysz, nie hebrajskim, tylko jidysz, to ten, to ten taki europejski żydowski język. Hebrajski obowiązuje w Izraelu. Tu jest ewidentne nawiązanie do Łodzi żydowskiej. Niby władze Łodzi powołują się, że to jest alfabet stworzony przez Władysława Strzemińskiego i Katarzynę Kobro, że to już w latach dwudziestych i trzydziestych stworzyli taki alfabet i, i, i kto powiedział, że w latach dwudziestych i trzydziestych też pan Władysław i pani Katarzyna nie chcieli naginać alfabetu łacińskiego pod, pod alfabet jidysz.
Ale po, po co do tego wracać w tej chwili? Co za sens to ma?
I już tłumaczę. Szanowni Państwo, polecam różnego rodzaju grupy na Facebooku. Grupy ewidentnie mające na celu werbowanie szczególnie młodych Polaków do tego, aby uczestniczyli w życiu żydowskim, w różnego rodzaju imprezach żydowskich. Mój znajomy do takiej jednej czy nawet kilku grup się zapisał i to, co mi przesyła od czasu do czasu, no to włosy dęba stają. Za moment polska kultura, ci młodzi Polacy w ogóle nie są zainteresowani promowaniem, krzewieniem polskiej kultury, tylko strasznie angażują się w krzewienie kultury żydowskiej. Zastanawiam się, jak się to Żydom udało.
No tak, ale z tego widać, że się udało.
Z tego widać, że się udało i to w tak krótkim czasie, dwóch, trzech lat.
Mo- tak, rzeczywiście musi być tu jakieś mhm. wsparcie e, polskich władz. Zresztą e, pan Gliński, minister Prawa i Sprawiedliwości, e, wybitnie pomaga różnym grupom e, żydowskim w kultywowaniu tej tradycji żydowskiej, dopłaca tam nasze pieniądze, a skutkiem tego jest to, że gdy młodzi ludzie biorą udział w jakiejś akcji, za którą stoją pieniądze, to się wtedy wyjątkowo angażują. Gdy nie ma tych pieniędzy, tak się mniej angażują, więc najprawdopodobniej ci animatorzy tego oswajania młodych Polaków z kulturą żydowską zdają sobie z tego sprawę i tam zawsze są jakieś pieniądze na publikacje, na imprezy, na, na plakaty.
Mhm. No tak, no, mają dostęp do środków i, i stąd imprezy imprezują i, i to odpowiada.
Jak to się dzieje, panie Sławomirze, że ta działalność tych wszystkich prożydowskich organizacji, stowarzyszeń w Polsce ma taką miłą, dobrą dla nas Polaków tutaj w Polsce twarz, a jednocześnie diaspory żydowskie na świecie Polaków ośmieszają, szkalują, protestują z byle powodu, jeżeli chodzi o, o nasz kraj.
Tak, z, z, zgadza się, ale, ale, ale to wszystko...
Jak to się dzieje, że tu wewnątrz mamy, no prawie się możemy zakochać w twórczości, kulturze, działalności żydowskich organizacji, a na zewnątrz ci Żydzi to są jacyś, no, nam nieprzyjaźni.
Mhm.
Nie mogę tego zrozumieć. Czy są inni tu Żydzi?
To po prostu przemawia przez nich antypolskość. Chyba wydaje mi się, że też naciski, żebyśmy ciągle płacili, a tutaj, żeby to było możliwe do przełknięcia, no to daje się taką ładną pozłotę, ramkę, oprawkę, jak to nazwać, żeby to było właśnie do łyknięcia dla młodych, żeby zachęcić, żeby wciągnąć i żeby potem popierali też te żądania żydowskie.
Słuchałem kiedyś wypowiedzi jednego, no Araba, ale taki dość spolszczony człowiek, nie będę tutaj przytaczał nazwiska, który mówi, że na początku, gdy państwo Izrael powstawało tam w latach czterdziestych, no to Żydzi byli przyjaźni w stosunku do Arabów.
Mhm.
To, to byli tolerancyjni i, i wydawało się, że będą świetnie z nimi współżyli. A w tej chwili no, wygląda to dość brutalnie. Gdy no, Żydzi się troszkę rozrośli już, Izraelczycy, a Arabowie no, momentami takich biednych obdartusów przypominają.
Mhm.
Trochę ich żal jest, nie powiem.
Tak, ale to nie ostatnio, ale to już od lat trwa zdecydowana rozbieżność czy między tymi pierwotnymi zapowiedziami, a tym, co, tym, co było. Chodzi o stworzenie państwa Izrael czystego, bez, bez domieszki arabskiej, która może ilościowo czy ludnościowo bardziej się rozrasta i obawa jest, że, że w państwie żydowskim Żydzi będą mniejszością. No i ciągle, ciągłe spychanie Palestyńczyków na margines.
No można by powiedzieć, że to, co mówię przy złych zamiarach, złej woli, to, to podburzanie przeciwko Żydom. Ale ja znam niektórych Żydów, to są fajni ludzie, oddani Polsce. Ale boję się, żebyśmy nie stali się tak jak ci Palestyńczycy, gdy teraz no, rękami tych młodych Polaków i sterujących nimi animatorów, inteligentnych zapewne ludzi, żeby nie doszło w pewnym momencie do czegoś takiego, że gdy ta diaspora się rozrośnie, bo Żydzi już kryteria żydostwa zaniżyli.
Mhm.
Już nie trzeba być z matki Żydówki, już można być Żydem z ojca Żyda, już można być Żydem, słyszałem od poważnych ludzi w internecie, przebywając dwa lata w Izraelu.
No.
Albo gdy moi przodkowie żyli blisko Żydów, to dusze na nich przeszły i ja też już mogę ubiegać się o to, żeby być Żydem. Więc jeżeli ta diaspora się rozrośnie na tej legendzie, Żydzi są bogaci, Żydzi pieniądze, a w zubożonym kraju takim jak Polska łatwo się prześcić z Polaka na kogoś, kto jest bogaty, mocny, uznawany na świecie, tak? Ludzie porzucą swoją tożsamość i boję się, że dojdzie do takiego poziomu, że przyjdą jacyś mąciciele, tacy żydowscy, źli, źli, źli Żydzi, że przyjdą i podburzą na tą już wtedy mniejszość polską.
Mhm. Podburzyć można łatwo. Nie wiem, jaki sens ma i jaki cel tak łatwe przyznawanie obywatelstwa polskiego.
Masowe.
Tak, no kilkadziesiąt tysięcy.
Szczególnie dla tych osób, którzy zrzekli się tego obywatelstwa i wyjechali, jak Polska była biedna.
Tak, ale nie tylko rzekli się, ale to nie mają nic wspólnego z Polską, tylko że ktoś tam z jego przodków mieszkał, nie zna słowa po polsku i obywatelstwo polskie, występuje obywatelstwo polskie i to obywatelstwo otrzymuje. Nie ma żadnych kryteriów. Nie wiem, po co to się robi.
No żeby, te, no żeby, żeby tę diasporę rozrastać, żeby właśnie mhm.
Coś, coś w tym jest ukryte.
rozrastać, żeby stanowiła no może siłę polityczną w przyszłości, taką, która będzie w stanie na początku wprowadzić własną ekipę do parlamentu, a potem stanowić nawet większość.
Mhm.
Ja, mówiąc szczerze, na miejscu tych Żydów, którzy Chcieliby przejąć Polskę, rynek pod kontrolę. Ja bym tak robił, więc nie sądzę, żeby oni byli naiwni i nie znali tak prostych technik. A wygląda, że te techniki są wdrażane.
Tak, tak, no ale w, w moim przekonaniu cel jest jakiś konkretny, no, przejęcia czy, czy dojścia do różnych naszych zasobów, innych rzeczy. Nie ma nic za darmo.
No więc pozwólcie Państwo, że przypomnę pewien film z roku dwa tysiące siedemnastego, z grudnia, czyli dość świeży, z zajść z granicy palestyńsko-izraelskiej, gdzie rzeczywiście ci Palestyńczycy, często ich widujemy, gdzie rzucają kamieniami w żołnierzy, którzy akurat gdzieś tam stoją na placówce. Te samochody ich są osłonięte, żeby im szyb nie tłuc.
Mhm.
A ci Palestyńczycy jakby głupi byli, prowokują, rzucają tymi kamieniami. My często patrzymy na nich jako na takich uciśnionych i rozliczamy ich z tych aktów chuligaństwa, wandalizmu, aktów zagrażających życiu. Nawet tych żołnierzy, oni mają hełmy, oni są jakoś tam opancerzeni, ale, ale mimo wszystko potrafimy ich za to rozgrzeszyć.
Mhm.
Ja uważam, że nie powinniśmy, bo tego typu działania są złe. One do niczego nie prowadzą. W jednej z piosenek pana Jacka Mejera, pseudonim Mezo artystyczny, jest takie fajne zdanie, że one dotyczy biednych ludzi, doprowadzonych do desperacji, do sytuacji przedrewolucyjnych, że jedyną ich obroną jest agresja, która ostatecznie ich przekreśla. Ja się z tym zgadzam. Ogół społeczeństwa nie akceptuje aktów agresji i nie powinno się tak postępować nawet w słusznej sprawie. Nawet w słusznej sprawie. Ostatnio dużo w internecie pojawia się komentarzy w stylu wyjdźmy na ulicę z, nie wiem, z siekierami, z kijami, z gołymi rękami, które moim zdaniem mogą nas doprowadzić do tragedii. Póki co mamy jeszcze demokrację, mieliśmy ostatnio wybory samorządowe. Jeżeli ludzie chcą wychodzić na ulicę, podburzani takimi komentarzami, takimi tekstami, często powtarzanymi po innych, być może po prowokatorach, to dlaczego tym wszystkim, którzy kochają Polskę i chcą walczyć na ulicach z rządem, który jest zły, który krzywdzi nas, który Zabiera nam przyszłość, wpuszczając obcy kapitał. Dlaczego nie przyjechały na wybory do Włocławka, do innych miast, w swoich gminach? I dlaczego ci ludzie nie poprosili pewnych komitetów złożonych z dobrych ludzi, z fachowców? Słuchajcie, chcę być waszym mężem zaufania i przypilnować wyborów, żebyście wygrali wybory, żebyście przejęli władzę od tych partyjniaków. Tu aktywności nie było. Ale tak, na ulicę wyjść i zrobić rewolucję, na którą być może ktoś tylko czeka.
Zadymę.
Zadymę, na którą ktoś tylko czeka, żeby wprowadzić stan wojenny jak na Ukrainie, albo żeby do wyborów nie doszło. Taki pretekst, żeby mieć. Więc chciałbym pokazać na przykładzie tego nagrania z kanału Russia Today, co zaobserwowałem. Może na początek puszczę to tak, jak to leci. Na początku Palestyńczycy rzucający kamieniami i szturm żołnierzy izraelskich. Popatrzcie Państwo uważnie, a później omówimy, co takiego zauważyłem. Proszę bardzo. Rzucają kamieniami, zamaskowani i szturm Izraelczyków wyposażonych i zaczyna się coś dziwnego. Niektórzy z protestujących wyciągnęli pistolety
Mhm.
i żołnierze izraelscy nic im nie robią.
Nie reagują.
Nie reagują. Poubierani w te arabskie chusty, w kaptury
Tak, nierozpoznawalne, ale, ale no tak. I już zamaskowany.
i się, okaz- i się okazuje, że zakładają kominiarki z napisem policja.
Mhm.
Szanowni Państwo, szczególnie młodzi ludzie, zastanówmy się, czy czasami do pewnych akcji nie jesteście prowokowani, do tych siłowych, żeby rozwalić kraj, żeby był początek rewolucji, żeby wprowadzić stan wojenny, który być może skończy się wojną. To jest poważne ostrzeżenie. Jeszcze raz. Początek. Stop klatka. Zamaskowani Palestyńczycy rzucający kamienie. Szturm żołnierzy. I już mamy kilku Palestyńczyków, którzy okazują się nie być Palestyńczykami.
Mhm.
Byli to Żydzi, którzy zmieszali się z tłumem Palestyńczyków i najprawdopodobniej razem z nimi rzucali kamieniami.
Okazało się, że są agentami izraelskiej policji.
Tak, tutaj jest jasne jak na dłoń.
Nagle wyciągają pistolety.
Wszystko, pistolety w ręku, no to te, też jakiś znak, symbol. Ja, tu, ja jestem swój.
Cała akcja umówiona. Żołnierze, którzy biegli uzbrojeni w długą broń, nie użyli tej broni, bo przecież gdyby zobaczyli Palestyńczyka z pistoletem, na pewno by go zabili.
No oczywiście.
Czyli jeżeli biegnący żołnierze nie strzelają do uzbrojonych Palestyńczyków, znaczy, że wiedzieli, że tam są ich prowokatorzy.
Tak.
Tak się w tej chwili rozgrywa Palestyńczyków w Izraelu, w Palestynie. Ciężko stwierdzić, co to za kraj jest w ogóle. Niektórzy używają dość obraźliwych stwierdzeń, no jednak na mapie jest to Izrael. Zajścia z pogranicza. Jedna rzecz jest ciekawa, bo wśród tych biegających, szalonych ludzi jest mnóstwo fotoreporterów. Oni mają hełmy na sobie i jeden z nich chce robić zdjęcia. Ten po prawej stronie w kamizelce.
Tak.
O, i w tym momencie jeden z tych udawanych Palestyńczyków mierzy do fotoreportera.
Do niego. Tak.
Nie rób zdjęć?
Tak, nie rób zdjęć naszym prowokatorom.
Bo jeden z nich nie ma kominiarki?
Tak.
To wolność słowa. Od razu fotoreporter się odwraca i ci w cywilu, podnosząc pistolety do góry, to taki pewnie wcześniej umówiony sygnał, wiedzą, że nikt ich nie zastrzeli.
Mhm. Kilku Żydów, jeden Palestyńczyk prowadzony i gra i buczy.
Około dziesięciu przynajmniej, dziesięciu, dziesięciu policyjnych prowokatorów,
Ale to w tym miejscu tylko. A przecież to cała akcja dalej się rozgrywa i w głębi też.
a Żydzi i Arabowie są praktycznie tej samej urody, przynajmniej ci oryginalni Żydzi, ci prawdziwi Żydzi, prawdziwi Semici, bo Arabowie i Żydzi to Semici, ludy semickie, więc,
No to tak, karnac, karnacja też ta, ta sama, tylko ci, którzy wy, wymieszani byli w Polsce, w, w Rosji i teraz przybyli, no to inną mają karnację, jaśniejszą.
więc łatwo się wmieszać w tłum. No tam tych genów żydowskich mają sobie bardzo mało, ale często ci najbardziej y, zabiegają właśnie o, o to, żeby Żydzi ogólnie mieli dobrze. No, ci Żydzi co potrzeba mają dobrze, a ta cała reszta... Y, o, to może taki drobny apel do tych wszystkich Polaków, którzy chcą być Żydami.
Niech pojadą sobie do Izraela i zobaczą, ile w Izraelu jest biednych Żydów. Jeżeli magnesem dla tych młodych Polaków jest bogacenie się, że jak będę Żydem, będę służył Żydom, wspierał Żydów, to będę bogaty.
Tak.
No nie, będę rządził światem, tak, to, to, to proszę popatrzeć na tą biedotę w Izraelu i może wtedy ktoś coś zrozumie.
Będę rządził światem.
Mi akurat y, kultura żydowska nie smakuje. No, może w dziesięciu procentach, w dziesięciu procentach y, lubię ich mądrość, y, lubię ich strategię. Też bym tak rozgrywał Palestyńczyków jak Żydzi, mówiąc szczerze. Dlatego, dlatego wkurzam się, gdy widzę, Polacy są rozgrywani przez, przez właśnie takie pseudonarodowe ruchy, które maszerują, protestują, a to już może o krok od, od roli Palestyńczyków w niedługim czasie.
Po prostu pan patrzy racjonalnie.
No, tylko logika, racjonalne myślenie, wybory, póki jeszcze mamy, póki jeszcze stanu wojennego nie ma, nie wiadomo co będzie za kilka tygodni, póki mogliśmy w wyborach samorządowych przejąć władzę, to, to trzeba było ją przejmować w sposób normalny. Teraz trudno. Wybory samorządowe to jest coś, co najbardziej, najrealniej mogło nam się trafić, jeżeli chodzi o przejęcie władzy. Teraz tak spoglądam na różnego rodzaju organizacje i osoby, o których też podejrzewam, że są takimi wywiadowcami, tak, w zamaskowaniu. Wyjątkowo krzyczą polskość, Polska, wartości, tak. A ta polskość, koledzy, publicyści, dziennikarze każdego dnia w gminach jest jej coraz mniej. Wielki kapitał światowy ją przejmuje. I ci właśnie, którzy najczęściej, najgłośniej krzyczą polskość, nie pomagali przy wyborach samorządowych, nie pomagali zachować polskości, ale szykują się na wybory parlamentarne i znowu zdobędą pięć procent poparcia, góra pięć procent poparcia. Metoda liczenia, w zasadzie zabierania i dodawania innym głosów ich wykończy i taki będzie tego efekt.
No niestety, ale tak to na to wszystko się zanosi.
No pod przywództwem takich zamaskowanych pseudonarodowców na pewno, na pewno.
Mhm.
I wszyscy później będziemy narzekać. Niektórzy z nas, szanowni państwo, będą się pocieszać. Wiemy, jak jest źle w Polsce, wiemy, jakie są perspektywy kiepskie. Będziemy się pocieszać, że i oszukiwać się, że, że no tak, ale ja lewicowość, ja pra-. Nie ma żadnej lewicowości, nie ma żadnej prawicowości. Jest tylko nasz interes. Albo go nie ma, albo cudzy interes.
Jest taka prawda, że opamiętanie może przyjść za późno.
Procesy przejmowania kraju są rozłożone, to nie są głupi ludzie, oni już nie, nie, nie zdobywają jednego dnia rynku.
Mhm.
Są rozłożone na dekadę, dwie dekady, to przyjdzie powolutku, więc nikt się nie zorientuje.
No tak, cały czas się odbywa. Jest, tak, jest hasło repolonizacja, przejęliśmy kolejkę linową, odkupiliśmy to, tamto, a tak, a, a przy okazji tu jest hasło, a na inne akurat przejmowane obiekty nie zwraca się uwagi, w tym czasie przechodzą.
Dzień w dzień się to odbywa. Przepłaciliśmy. Pan Sławomir świetną sprawę poruszył też w programie Musisz to wiedzieć. Mówiliśmy o przejęciu kolejki na Kasprowy Wierch, w zasadzie polskich kolei linowych e, i ten rząd, ten co noszą te flagi polskie w klapie, chwali się, chwali się tym, że repolonizował polskie koleje linowe, a każdego dnia, każdego dnia z marketów, banków wypływają kwoty kilkukrotnie wyższe niż wartość i przewidywane zyski z polskich kolei linowych. Ja właśnie tego typu rzeczy bym oddawał zagranicznemu kapitałowi, światowemu kapitałowi.
Mhm.
Kolej bym im oddał, bo jest deficytowa. Prawda? Coś tam, jeszcze parę deficytowych branż bym im oddał.
Mhm.
Byśmy zobaczyli, jak sobie poradzą. Ale oni nie chcą tego wziąć. Oni chcą wziąć to, co jest najbardziej dochodowe.
No tylko
Handel, bankowość.
tak, to, co przynosi czysty, żywy zysk.
A tu jakoś cisza. Polski rząd cichosza, cichosza. Nie mówi o repolonizacji najbardziej zyskownej, sensownej gałęzi gospodarki, czyli handlu.
Nie, nie. Była zapowiedź obłożenia podatkami, ale na zapowiedzi się skończyło.
Będą krzyczeć, PiS będzie krzyczał o tym yy, tuż przed wyborami. Dajcie nam drugą kadencję, bo my to w drugiej kadencji zamierzaliśmy zrobić.
Mhm. Tak.
Platforma też tak mówiła, że a teraz zadbamy o was.
Mhm.
Tuż przed dwa tysiące piętnastym rokiem, przed wyborami. A teraz pani Kopacz mówiła, a teraz zadbamy o Polaków. Że już zbudowaliśmy stadiony, zbudowaliśmy boiska, a teraz zadbamy o ludzi.
No. Mhm.
No ale Prawo i Sprawiedliwość krzyczała Polska, Polacy, że to, że to niby oni, tak?
Hasła łatwo lecą.